148, tyle dni zostało do mundialu. 148 to także numer w rankingu FIFA dzisiejszej reprezentacji. Najstarsza azjatycka reprezentacja.
I ain't old, huh?
Don't worry, Pops.
Singapur. Pomyślicie sobie, kolejny słabiak, bez perspektyw, w szczególności patrząc na ich eliminację do mundialu. Ale to nieprawda. To nieprawda.
Very false. Very, very false.
True.
No, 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 very, very false.
Bo właśnie udało im się awansować na pierwszy Asian Cup od bardzo dawna, a wtedy byli gospodarzem. Co więcej, udało im się to zrobić, będąc niepokonanymi w grupie.
Nice.
Co jeszcze więcej, ta kadra już potrafiła odnieść sukces w przeszłości, bowiem czterokrotnie wygrali Mistrzostwa Azji Południowej. To czyni ich drugą najlepszą kadrą w tamtym rejonie.
Said, ooh, come on, baby, turn the lights off.
Trzymajcie ode mnie jakieś losowe statystyki i obserwujcie.